Komisja do spraw sportu miała przynieść odpowiedzi na pytania radnych. Pytania dotyczyły oczywiście terenu dzierżawionego przez Fundację ProMasters. Radni chcieli przedstawienia umowy wraz ze wszystkimi aneksami, która była zawarta z upadającą fundacją.
Dzisiaj jest ryzyko takie, że, że ten lodogryf zostanie wydany miastu bez band, bez sprzętu do zmrażania, czyli odtworzenie tego będzie pochłaniało wiele, wiele, no wiele set tysięcy złotych, więc my do tego nie chcemy dopuścić i dlatego mobilizujemy pana prezydenta i jego urzędników, aby pilnowały tego, tego stanu prawnego, tak żeby ten lodogryf wrócił co najmniej w stanie sprzed dwa tysiące czwartego roku.
Radni zażądali od prezydenta informacji na piśmie, jak widzi kwestię rozwiązania lodogryfu i kortów tenisowych i spodziewają się jak najszybszej odpowiedzi.
Wszelkie nitki tej sprawy, wszelkie sznurki tej sprawy są w rękach prezydenta, bo prezydent ma umowę, zna tę umowę, zna aneksy do tej umowy. Syndyk w tej chwili sporządził listę przedmiotów ruchomych, które są do sprzedania. Do prezydenta zgłaszają się chętni na zarządzanie, na dzierżawienie tego terenu, natomiast my nic nie wiemy.
Wiadomo, że miasto może przekazać lodowisko i korty Mosirowi albo zorganizować przetarg dla firm, które mogłyby nimi zarządzać.
Jedną rzecz się dowiedzieliśmy, że zgodnie z umową z dwa tysiące czwartego roku fundacja, czyli w tym przypadku dzisiaj syndyk, ma wydać lodogryf w stanie niepogorszonym. Ale mamy wątpliwości, czy tak naprawdę będzie, stąd poprosiliśmy o wszystkie dokumenty, aby móc się z tym zapoznać. Lodogryf w tym miejscu był, jest i będzie, więc my to jako radni zrobimy wszystko, żeby tak się stało. Chociaż czasem ubolewam nad niewiedzą czy, czy niechęcią podzielenia się z tą wiedzą przez urzędników pana prezydenta.
Problemem może być znalezienie podmiotu, który będzie chciał zarządzać kortami i lodowiskiem. Na razie jedna osoba wyraziła chęć dzierżawy lodogryfu, jednak bez kortów tenisowych.
Ta taka destrukcja, która w tej chwili drąży i, i toczy cały Szczecin, niestety, ale także ma miejsce w tej sprawie. Ale z drugiej strony myślę, że wiele osób będzie na tyle zdeterminowanych, że jednak nie pozwolimy zniszczyć ani kortów tenisowych, ani lodogryfu przy ulicy Wojska Polskiego i będziemy walczyć o to.
We wrześniu obiekt wróci do miasta. Radni chcieli dowiedzieć się, jakie przedmioty syndyk będzie mógł zlicytować, a które urządzenia będą mogły zostać na swoim miejscu.
Nie dowiedzieliśmy się, czy bandy, które były tam od wielu, wielu lat, czy da, dalej będą miejskie, czy zostaną przez syndyka sprzedane, co, co z kortami. No tak naprawdę dzisiaj na żadne pytanie odpowiedzi nie usłyszeliśmy.
Fundacja ProMasters zajmowała się organizacją imprez, między innymi P K O Szczecin Open. Radni zastanawiali się również, czy w związku z bankructwem fundacji nie ucierpi na tym prestiżowy turniej tenisowy. W przyszłym tygodniu komisja zostanie zwołana ponownie.